Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik. Będzie to reporterski book tag, który stworzyła Sylwia chyba w dwa tysiące dwudziestym roku, z tego co kojarzę, z kanału Teachbook. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i cóż, odpowiem Wam na dziesięć pytań. Jak tak, zapraszam łapkę do góry i zostańcie ze mną na dłużej. Może, żeby już nie przedłużać tego filmiku, zaczynajmy z pierwszym pytaniem. Mamy Złość, czyli książkę, o której mam złą opinię. <laughs> Ja ogólnie mam złą opinię o książce, po której dużo się spodziewałam. Jest to Ja Diablica, pani Miszczuk. Mi ta książka się jakoś nie spodobała, nie siadła, miałam dość głównej bohaterki, która mnie denerwowała na każdym kroku. Ogólnie <laughs> ja też kupiłam całość, całą serię od razu, z czego bardzo żałuję, bo ja tak często robię. I ja po prostu wiem, że po kolejne książki nie sięgnę. Miałam tutaj ten humor głównego, głównej bohaterki. Nie do końca mi spasował też to, że ona tak bardzo walczy o swojego Piotrusia. Tam był Piotruś, którego właśnie tak nazywała e, stricte Piotruś, nie Piotrek, tylko właśnie takie zrobione, jakby to było dziecko, a nie osoba, w której się zakochała. E, to mnie bardzo tak denerwowało, irytowało i to w sumie co ona też, e, jak się zachowywała, jakoś tak nie do końca mi to wszystko spasowało. Ale w sumie jestem troszkę ciekawa kolejnego części, bo zakończyło się w taki sposób, że mm, no cóż, nie wiadomo, co się dalej potoczy, jak to się wszystko skończy. E, ale no nie, o tej książce mam złą opinię i tego nie zmienię. E, drugą książką, o której mam złą opinię, to jest Propozycja Dżentelmena, czyli to jest trzeci tom Bridgertonów pani e, Julii Quinn. Jest to historia, która nie spodobała mi się, przy której się męczyłam, przy której byłam zła na głównego bohatera, że tak traktuje kobietę, że tak traktuje swoją miłość. E, I po prostu nie. E, to była historia, której w ogóle nie kupiłam i przez którą też zatrzymałam się na czytaniu Bridgertonów na właśnie trzecim tomie. Na razie nie mam ochoty po kolejne tomy, bo ja się boję, co ja w nich dostanę, że będę, wiecie, jeszcze bardziej zawiedziona, a w sumie pierwszy tom i drugi w miarę mi się podobał, a ten trzeci nie mogę Wam go polecić, po prostu mnie denerwował, mnie wkurzał i jak będzie <laughs> kolejna filmowa adaptacja, bo wydaje mi się, że chyba będzie, no to nawet nie wiem, czy będę oglądała, bo tak mnie irytowało to, co się działo w trzecim tomie, że po prostu ja tej książki nie mogę polecić. I drugie to jest Stereotyp, czyli książka, do której byłam uprzedzona, a która miała w sobie to coś. To jeżeli oglądacie moje filmiki ostatnio, to wiecie, <laughs> o jakiej książce powiem, to jest Krew i Popiół oraz drugi tom Królestwo Ciała i Ognia pani Jennifer Armentrout. Ja ogólnie tej autorki za bardzo nie przepadałam, nie lubiłam, czytałam jej wcześniejszą serię Onyx i w ogóle mi się nie spodobała, ja po prostu ją przerwałam w połowie i powiedziałam, że nie, więcej po jej książki nie sięgam. I właśnie Krew i Popiół jak wychodziła, to miała takie w miarę dobre opinie i stwierdziłam, dobra, spróbuję, może mi się spodoba fantastyka z romansem, czyli w sumie coś, co lubię, dlaczego by nie spróbować. No i kupiłam je, zakochałam się i właśnie <laughs> nie mogę doczekać się trzeciego tomu, już wiem, że wyjdzie w październiku, dwudziestego szóstego października. Będę czatować, będę na pewno czytać, bo jest to historia, która po prostu ma miejsce w moim sercu. Co prawda nie jest to historia, która może się wszystkim spodobać, mamy tutaj dużo takich rzeczy, które są, no nie, które powinniśmy negować, ale jednak Wciągnęła mnie, a to teraz naprawdę jest bardzo ciężkie, żeby jakaś książka mnie wciągnęła i nie wypuściła, a te dwie właśnie to zrobiły. I to za to duży, duży plus, że po prostu utrzymywały moje takie skupienie, moją chęć czytania dalej na wysokim poziomie przez prawie cały czas. Trzecie, czyli wspomnienie, książka, do której, która znalazła miejsce w moim sercu. Jest to Małe życie pani Jan, Hani Yanagihary. Jest to historia, którą ja przeczytałam chyba dwa lata temu, <laughs> dość gruba. Niestety nie mam jej na półce, czego bardzo żałuję, może kiedyś w końcu sobie ją kupię, żeby mieć. Jest to historia o tak naprawdę czwórce przyjaciół, ale mamy głównego bohatera, którego teraz zapomniałam imienia, aż <laughs> no cóż, niestety. Jesteśmy z nim przez całe życie i po prostu poznajemy jego historię, jego ciężką przeszłość, z tym jak sobie próbuje radzić w teraźniejszości, to jak jego przyjaciele są z nim, to jak razem, wiecie, się kłócą, jak razem są przy sobie, jak się poznali na studiach. Jest to bardzo ciężka historia, bardzo trudna historia o życiu, o codzienności i o dokonywaniu ciężkich, trudnych wyborów. Więc to jest historia, która po prostu jest w moim sercu zawsze i która z niego nie opuści się tak łatwo. Oczywiście drugą książką to jest Ania Zielonego Wzgórza, którą czytam jako mała dziewczynka, która po prostu uwielbiała historię Ani, która chciała być jak Ania, która po prostu chciała mieć te same przygody, taką niesamowitą wyobraźnię jak ona, bo ja takiej wyobraźni nie mam. Więc właśnie druga książka. Oczywiście mogłabym podać książki, które czytałam w dzieciństwie, ale nie będę ich podawała, skończę na tych dwóch historiach, które po prostu mają miejsce w moim sercu. Jedna bardzo ciężka, bardzo trudna, brutalna, a druga bardzo przyjemna, radosna i taka dziecięca. E, czwarte to jest Niesprawiedliwość, czyli bohater, którego losy potoczyły się nie tak, jak chciałaś. I tutaj miałam troszkę problem, ale stwierdziłam, że to jest love line, e, czyli romans, gdzie zakończenie historii. Ja nie przeczytałam drugiego tomu, ja skończyłam tylko na pierwszym tomie, może tak to skończę. Ale jak ja przeczytałam ostatnie strony pierwszego tomu, byłam taka wściekła na jedną z bohaterek drugoplanowych. Po prostu tak perfidnie zagrała na uczuciach i na posiadaniu dziecka, że mi to złamało serce. Ja byłam wściekła, że tak, że tak autorka zrobiła i ja stwierdziłam, że drugiego tomu nie chcę, bo tak naprawdę tą decyzją zniszczyła życie nie dwóch osób, tylko czterech osób. I ja stwierdziłam, że nie. I właśnie tutaj e, to nie tak chciałam, żeby ta historia tam się potoczyła w pierwszym tomie. A no cóż, potoczyła się jak się potoczyła. I tutaj wybrałam tylko tę jedną książkę, bo było takiej dużo masa książek, ale stwierdziłam, że nie chcę się, wiecie, tak na masę różnych historii rozdrabniać.
Okej, po krótkiej przerwie wróciłam do Was. Następne jest Rozczarowanie, czyli książka, której zakończenia się nie spodziewałam, miałam inne wyobrażenie. Ja tutaj dodałam dwie książki. Pierwsza książka to jest pierwszy tom serii Niby Noc. A akurat tutaj wzięłam drugi tom, <laughs> nie wiem dlaczego, ale chodzi mi o pierwszy tom Niby Noc Kay Kristoff. Ja jeszcze nie przeczytałam drugiego tomu i trzeciego, ale ogólnie ja miałam nadzieję na inne zakończenie pierwszego tomu. Miałam nadzieję, że... że miałam nadzieję, o może w ten sposób, że inaczej się to potoczy, troszkę inaczej dla głównej bohaterki i dla bohaterów drugoplanowych, ale niestety tak się nie stało. Dużo się powywracało do góry rzeczy nogami, ale wiem, że to też jest potrzebne dla dalszej historii w jakiś sposób, żeby nie było tak prosto, tak łatwo, żeby też właśnie było, że bohaterka walczy z, z różnymi przeszkodami, które są na jej drodze, ale nie spodziewałam się, że aż tyle osób tutaj zostanie na koniec uśmierconych, może w ten sposób powiem. Druga książka to są Wrony i tutaj właśnie mam nie do końca rozczarowanie, bo nie mogę tak tego nazwać, ale ja do końca, ja do końca miałam nadzieję, że ta historia się inaczej skończy. I tutaj osoby, które czytały, wiedzą, o co mi chodzi. Ogólnie to jest historia o dwóch córkach, o dwóch siostrach, o Kasi i Basi. Jedna z nich jest uzdolniona artystycznie, ale jest gnębiona przez swoją matkę. Na zewnątrz matka się nią chwali, wszystko jest w porządku, wszystko jest piękne, ale w domu mm, docenia tą drugą córkę, a że ta Basia jest bardzo właśnie wrażliwa na to wszystko, to na to do siebie bardzo bierze i też wiecie, jak można dorastać w domu, w którym wiesz, że jesteś nielubiana, niekochana, jak nie masz wsparcia od najbliższych, tylko zawsze to two- twoja siostra jest wywyższana, wywindowana. Bardzo trudna historia o rodzinie, o tym, jak jesteśmy, jak, o tym, jak właśnie jest traktowana w gronie najbliższych, o tym, jak też ją niektórzy zawiedli, jak się z tym podzieliła w szkole. Bardzo ciężka historia i tu właśnie miałam nadzieję, nawet nie to rozczarowanie, ale że miałam nadzieję na inne zakończenie. No i cóż, niestety tak nie wyszło. Smutek, czyli książka, która Cię wzruszyła. Tutaj muszę dać promyczka. Jest to historia Kim Holden, czyli mm, Promyczek. Jest to dziewczyna, przepięknie gra, przepięknie śpiewa. Rozpoczęła teraz studia, też ma najlepszego przyjaciela, zakochuje się w innym chłopaku. Wiecie, wygląda, że to jest cudowne, świetne życie, ale jest to książka pełna cierpienia, pełna bólu. Też poznajemy jej przeszłość, to, że miała siostrę młodszą, którą się opiekowała, to, że ich rodzice się nimi nie przejmowali, czy nawet umarli wcześniej i wszystko właśnie spłynęło na nią. E, historia, która jest ciężka, ale zarazem jest przepiękna i to właśnie historia, przy której ja się wzruszyłam. I ta historia, przy której ja się wzruszyłam, to jest dziesięć poniżej zera, ale o tej książce już mówiłam wcześniej, więc po prostu jest historia, która mnie wzruszyła na e, tym, że dwójka bohaterów walczy o siebie nawzajem, mm, ale to nie jest tak łatwo o siebie walczyć. I tutaj też właśnie może, mogłabym powiedzieć, że miałam nadzieję na inne zakończenie tej historii, ale czasem nie da się pokonać niektórych trudności.
W ten sposób. E, walka, czyli bohater, który zmaga się ze sobą, ze swoimi słabościami. Ja bym po-, tutaj dała ogólnie Patryka z Gujcia. Jest to główny bohater, jest to wujek dzieciaków, który się właśnie nimi opiekuje po stracie rodzic-, ro-, matki. Na momencie, gdy ich ojciec jest na odwyku. Patryka, który walczy z przeciwnościami, ponieważ właśnie stracił swoją najlepszą przyjaciółkę, a mimo tego opiekuje się dzieciakami, a po drugie stracił ukochaną osobę wcześniej, e, swojego partnera i próbował żyć dalej, ale przez to zamknął się na innych, stracił to, z czego czerpał radość, ponieważ em, nie do końca poradził sobie z żałobą właśnie po stracie ukochanego. I to jest osoba, która walczy ze swoimi słabościami, ponieważ w trakcie tej książki, w trakcie tych wakacji, kiedy są u niego dzieciaki, on się zmienia, on się otwiera na różne możliwości i on po prostu walczy, żeby wyjść. Nawet głupie to, że musiał pojechać autem, żeby zawieźć swojego bratanka do szpitala, e, a on do auta nie wsiadał przez kilkanaście lat właśnie przez śmierć jego partnera w wypadku samochodowym. Więc widzimy, jak walczy. Osiem. Empatia. Bohater, którego rozumiesz, z którym znalazłabym wspólny język. I tutaj od razu pomyślałam o Poppy z ludzi, których spotykam na wakacjach, Emily Henry, ponieważ to dziewczyna, która uwielbia wakacje, tak samo jak ja, która studiowała też swego czasu coś około dziennikarsko-marketingowego. E, I po prostu myślę, że znalazłabym nią wspólny język, żebyśmy opowiadały o swoich przygodach z wyjazdów, o wyjazdach, które planujemy, o tym, z kim nam się najlepiej podróżuje, jeździ, czy samemu właśnie, czy z kimś. E, I ja też swego czasu właśnie tak chciałam pracować w wydawnictwie podróżniczym, no ale cóż, zmieniłam trochę moją ścieżkę kariery. E, to był tylko taki w sumie chwilowy, wiecie, zachwyt, żeby tak pracować, ale to mi się szybko w sumie zmieniło, więc myślę, że właśnie z nią bym się dogadała. I też drugą osobą to jest Tom i George z Historii Pszczół, czyli to jest historia Mai Lunde. E, nie wiem, czy wiecie, ale mój tata ma pasiekę pszczół i właśnie teraz ogólnie wybieramy też miód. I ja pszczoły uważam za bardzo wartościową rzecz, bez której nie jesteśmy w stanie przetrwać. I właśnie tutaj mam taką trochę relację jak Tom, on był na studiach e, i wiecie, nie do końca chciał przejąć pasiekę po ojcu. George trochę inaczej uważał, bo właśnie George widział w pszczołach przyszłość, że bez nich nic nie będziemy mieć tutaj na świecie, a Tom tak się na niego wkurzał, nie chciał mu pomagać. E, I ja jestem trochę z tych osób, co właśnie ja bardzo lubię moim tacie pomagać przy pszczołach, to naprawdę jest coś niesamowitego, też w przyszłości bym chciała mieć kilka, ale tak naprawdę kilka, trzy swoje ule, kiedyś tam będę mieć w przyszłości swój dom. I właśnie ja myślę, że bym się porozumiała z Tomem i George'em, bo George jest tym, kto tak właśnie ceni pasiekę, on by bardziej <laughs> rozmawiał z moim tatą, a ja właśnie z Tomem, bo ja też wcześniej mi się nie zawsze chciało pomagać przy pszczołach, czasem było takie ugychy, w ogóle mam tam iść, nie, nie chcę, a teraz jest całkiem inaczej i to właśnie tak samo jak Tom, on pierwsze nie chciał, a potem wrócił do domu, żeby pomagać tacie przy pszczołach.
żeby właśnie rozwijać mm, pasiekę. No i trzecią bohaterką to jest Hermiona z Harry'ego Pottera. To w ogóle pierwsza osoba, która przyszła mi na myśl. Ja też uwielbiam książki, uwielbiam się uczyć. Może nie aż tak bardzo jak ona, chciałabym tak bardzo uwielbiać się uczyć, ale właśnie myślę, że z nią bym się też porozumiała. I też, też swoich przyjaciół bardzo ceni, a ja też tak właśnie cenię osoby, z którymi mam kontakt. Szczęście, czyli książka, która mogę uznać za wartościową. Ja tutaj dałam książkę, e, aha, bo to w ogóle <laughs> miałam, ale zapomniałam pokazywać. Dobra, za wartościową, no to tutaj mam na pewno historię pszczół Mai Lundy. Ja w ogóle nie zapomniałam, ale jak sobie przypomniałam, to tak, to ta historia histo- i też Błękit, czyli to są dwa tomy historii o, mm, o teraz klimatycznych. Pierwsze pszczoły, powinniśmy pszczoły cenić, powinniśmy o nie dbać, żeby one były. I Błękit, czyli mm, historia o wodzie, to, że w którym momencie zabraknie naszej wody na ziemi i powinniśmy o nią dbać e, i ją szanować, a nie, wiecie, wylewać ją bez sensu do, do kranu. Niektórzy nie mają takiego szczęścia, że mają wodę z kranu, niektórzy muszą po nią iść dalekie kilometry. E, I susza to jest historia e, o tym, że właśnie zabrakło wody i to jest mm, walka o to, żeby przetrwać, o to, jak przez kilka dni została odłączona właśnie woda w Kalifornii, z tego co pamiętam, w tamtych okolicach i jak sobie ludzie z tym radzili, że właśnie jej nie było. Były zamieszki, była walka o wodę, była śmierć, było wykorzystywanie osób, żeby tylko właśnie zdobyć wodę. I książka, którą uważam za wartościową, to jest Loveless, historia Alice Oseman. Historia Georgie, czyli dziewczyny, która jest aseksualna, aromantyczna, która dochodzi do tego w trakcie książki, która próbuje to zrozumieć, próbuje zaakceptować tę swoją część w swoim życiu. I też jak to przedstawia swoim przyjaciołom, swoim znajomym, to jakby przez to, że właśnie próbuje odkryć siebie, straciłaby swoich najbliższych i jak próbuje ich później y, uratować znajomość. I Nostalgia, czyli książka, do której tęsknię, chciałabym wrócić, to jest trylogia Slime. Jest to historia, którą ja bardzo lubię, pani Colleen Hoover. Mamy tam romans, romans y, dwójki osób. Nie chcę wam zbyt dużo mówić, bym wam <laughs> zdradziła za dużo, ale jest to historia, w której po prostu ja się dobrze bawiłam, która dla mnie jest taka bardzo urocza, a zarazem też jest ciężka e, i ja po prostu lubię tę historię. Jest, mm, do której lubię wracać. Kiedyś na pewno chcę jeszcze raz ją przeczytać. I oczywiście książki, do których ja uwielbiam wracać, to e, <laughs> może to zabrzmi śmiesznie, ale ja uwielbiam wracać do Harry'ego Pottera, do Narnii, do Igrzysk Śmierci e, i czasem do Zmierzchu. Tak, to są książki, które po prostu mają miejsce w swoim sercu i też jeszcze lubię wracać do Akademii Wampirów, e, do Rose, do e, Lisi. Po prostu uwielbiam do, wracać do tych właśnie pięciu książek, pięciu w sumie serii tak naprawdę. Dobra, a jak wam taki filmik się podobał, e, To dajcie znać. Jestem ciekawa, jakie właśnie książki, do których Wy uwielbiacie wracać, bo ja mam takie dość oklepane, o jeszcze Ania Ciemnego Wzgórza, też do niej lubię wracać. E, książki, no cóż, po prostu te, które były ze mną od najmłodszych lat, do których często kiedyś wracałam i do których często teraz lubię wracać. To może nie są jakieś wybitne lektury, ale po prostu one zawsze napawają mnie taką, wiecie, radością i chęcią do czytania jeszcze więcej książek. Dobra, a ja zmykam. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jak tak, i zostańcie ze mną na dłużej. Bye, bye.